Chcesz zdobyć najlepsze skiny z CSGO? Sprawdź csgocases.com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Odbierz darmowe $0.50. Rewkod znajdziesz w opisie filmu. csgocases.com.
Siemano widzowie, dziś zagramy sobie na csgocases.com. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Plus nie zapomnijcie skorzystać z mojego kodu na tej stronie, da to wam 0,77 dolara na start i 10% do depozytu. I bez przedłużenia zaczynajmy. Na początku otworzymy sobie jakąś tanią, ale jak widzicie, oddało troszeczkę, 56 tysięcy, a więc od razu z grubej rury polecimy 5 Supermanów. I oddało. Dalej, jeszcze jedna. O kurde, Tiger Tooth. Co jest? Jak Superman dziś sypie. Jeśli jeszcze raz da, to... O, dobra. Zabrało, ale mocno da. Ostatni raz, jeśli nic nie da. Jednak ostatni raz dopiero teraz. I nic. Nic niestety nie mamy. Otwórzmy sobie skrzynkę Fade, bo często leci mi tu AWP Fade, karambity jakieś i fajne rzeczy. Ogólnie widzowie, muszę wam powiedzieć, że będzie nowa współpraca. Dowiecie się możliwe, że w następnym odcinku z jaką stroną, bo już o niej będę nagrywał, bo przyjęli. I na tej stronce będzie można grać batelki, też będzie upgrader. No ogólnie będzie spoko. Już chyba otworzymy sobie ostatni raz tą skrzyneczkę, bo coś nie sypie. Tak, wychodzimy, dziś nie sypie. Otwórzmy na szybko 3 szczęśliwe. Nic. W sensie chyba tam dało, ale to są zerowe profity. Musiałoby sypnąć 6000, żeby zdziwić mnie. Nic. <clears throat> Przejdziemy sobie na skrzynkę Asimov. Kurde, chyba jej w ogóle nie otwierałem. 130... Oj, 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 zabiera. A, blisko ten sloter. Ale nie jest zła ta skrzynka. Mi się nawet podoba, chociaż że zabiera. W sensie dlatego, że tu jest strasznie dużo rzeczy. W sensie, nie, sorry. Bardzo mało rzeczy. I mniej więcej wiem, co jest dobre, co jest złe. Tu są na przykład takie średnie. Te też według mnie i to tak naprawdę najlepsze, te trzy skiny. Otwórzmy sobie ostatni raz, bo nie sypię. I wychodzimy. Ogólnie Nie otwieramy tak często, ale otwórzmy sobie aż z 10 razy takiego CSGO Weapon. Może coś sypnie? O, na plus w ogóle. 5 dyszek. Lightning Strike, o kurde. To jest prawie najlepszy drop. Co dziś się dzieje? Lightning Strike. Jeszcze gdyby sypnął Flip Knife Fade. Jeszcze 7 razy tak zrobimy. Ale pokazuje się ten Flip Knife, tak jakby chciał wlecieć. Cyk. O kurde, Dragon Tattoo w ogóle. Jak gdzieś stronka to daje. Ciągle profit z tej skrzyni w ogóle. Aż otworzymy jej chyba więcej razy. Co chwilę. No teraz nie. Jak ma zabrać, to zabiera mega dużo, ale jak da, to już pół tysiaka jakoś. A więc mocna skrzynia. Jeśli nic przez dwa trafy nie wyleci mocnego, to idziemy sobie już, bo już... Nie, jak już sypnęła taką rzecz, to dziękujemy. Otwórzmy sobie jeszcze Dream and Nightmares. Ta skrzynka w ogóle mi się podoba. Fajna jest. Cyk. I nic tu nie ma. Dawaj dalej. 5. Nic. Idziemy sobie stąd. Otwórzmy sobie TNT razy 5. Na spokojnie. Trochę zabrała, ale nie ma co narzekać. Tu też nic. I laściak. Oczywiście, że nic. Szczerze jeszcze sewy... A. Brako. Okej, brakuje. 5 razy magic szybko, tylko taki shot jeden. Cyk. I pójdziemy sobie, bo zazwyczaj nie otwieram, ale pójdźmy na skrzynię użytku. Chociaż nie. Albo nie będę jej teraz otwierał. Nie, nie, nie. Weźmy sobie szukaj. Cena minimalna tysiak. O! Oj. Nie wiem, ten moment chyba będzie trzeba wyciąć. Niefajny napis, kurde. Kurna, znów. Czemu tu takie ludzie skrzynki robią?
Twórzmy sobie tą skrzynię. 25%. Nie, taką nie, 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 nie. To, co my tu? Gówniana ta skrzynka przecież. 1000. Niby 1%, ale to jest 10. Nie, ta jest słaba. Just Knives. O i tu możemy zaryzykować. 10 tysięcy właśnie poszło i 900 zł minus, ale mamy dużo kasy w skinach. Nie jest źle, wam powiem. Dlatego jeszcze raz, teraz no już tysiak. Przejdźmy sobie na upgrader, 20 tysięcy zostawię, bo jeszcze wiadomo, przewalę coś. A nie, sprzedajmy sobie te tanie, bo już większy budżet to takie mi niepotrzebne, to jeszcze zostawimy, chociaż też sprzedaj. Cyk, cyk. Dobra, już się nie będę męczył. Idziemy na upgradera. Ile mamy itemów? 18 tylko? Tu mega dużo w nich kasy musi być, kurde. Zróbmy jedne z moich ulubionych rękawiczek, takich handwrapsów. Czy uda się? Upgrade'ik gdzieś też siada. To jest jakiś szczęśliwy, szczęśliwy dzień ponownie, Jezu. Już. Cyk. Teraz niech będzie lewa strona. Nie siedzi coś. Albo wszystko siada. Wszyściuteńko. To jeszcze siadło, to jest szok. O, ho, ho. Stickerka tu mamy. Weźmy sobie takie pewne, bo to są duże już upgrade'y. Możemy dwa koła na plus i mamy to. Tego już raczej nie ruszamy, bo po co upgrade'ować takie wielkie? No chyba że nagle stracimy wszystko, to wtedy coś będzie trzeba zrobić. Zróbmy sobie takiego drugiego stickerka. Coś mi się wydaje, że stickerki oddają. Znów możemy dwa koła na plus i jesteśmy dwa koła na plus. Cyk. Jezu. Zaczynaliśmy, nie wiem, z 50 tysiącami? A mamy... Szczerze nie wiem ile. Nie chce mi się liczyć. Za dużo już tych skinów. Co? Jak w razy 5? Co się stało?
Aha. Jak razy 10? Co jest? Jakiś błąd dziwny. O, i teraz gramy o wyższą stawkę. Oj, oj, oj. Nie, to zrobimy. Tylko tu też taki, dobra, nie pewniaczek, taki ryzyko trochę. Cyk, cyk, cyk. I siedzi! Co dziś się wydarzyło? Tyle skinów, tyle pieniędzy w tym jest. Już na pewno jesteśmy na plus. To obiecuję. Z tego odcinka raczej wyjdziemy na plus. To obiecuję bardzo. Jezu, jak dziś sypie. Cyk, cyk, cyk. I siedzi. Stój! Kiedy na mnie oddało? Ciągle oddaje. Dobra, tych już nie ruszamy. No chyba, że... Hole. Proszę cię. Chcę mieć hola. Nie gadaj, nie siedzi. Ja pierniczę, 20 tysięcy. Ile my tu mamy? 30. Teraz lekki proficik. Albo plus, albo stracimy bardzo dużo pieniążków. Pieniążków. Albo ile my? A 16 tysięcy, to co ja chciałem? Nie, zrobimy droższe. Nie, no teraz zabiera zawsze pod koniec odcinka. Ach, te życie. Spróbujmy. Żeby chociaż nie stracić wszystkiego. Dobra, to siedzi na szczęście. Chociaż, dobra. Siedzi, siedzi. Ale to nie jest profit. Wcale nie jest profit. To nie jest to, co ja chciałem. O. Czemu? Dziwne. Ile my tu mamy? 30, 40 tysięcy. Zostawimy sobie tego hola, żeby nie wyzerować się jak ostatnio. I zrobimy ostatniego upgrade'a na tym odcinku chyba. I otworzymy sobie jeszcze jakieś skrzyneczki ludzi. I w komentarzach możecie pisać, jaką mam waszą skrzynkę otworzyć. Mogę otworzyć tylko maksymalnie do 1700 zł. Na taką cenę się umawiamy. A teraz robię największego dziś upgrade'a chyba.
Proszę. Siedzi. Mamy to. Idziemy sobie na profil. Sprzedajemy. Może i minusik, ale nie wyzerowaliśmy się dzisiaj. I tak jak mówiłem, szybko skrzynię użytkowników. Oj. Mam nadzieję, że do tej nazwy się nie przyczepi YouTube jakoś. Might be. 3007. Taka słaba bym powiedział. Gabi case. Czemu to jest 0.2 na takie gówno? Dobra, szybko. Jakąkolwiek skrzynię. Nie stracę wszystkiego. Oj. To też jest słaba. Co ludzie stworzą jakieś słabe skrzynie? Dobra. Na koniec odcinka tą 7500 mamy? Nie, ta lorka. Ajajaj. No to z tego odcinka to by było na tyle. No, dziś też nie oddało. Ale dwa odcinki i trzy odcinki temu chyba oddało nam nieźle. A odcinek temu też tam niestety zabrało. Przypominam wam o skorzystaniu z mojego kodu strixet. To dostaniecie 0,77 dolara na start i 10% do depozytu. To by było na tyle. Elo!